Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać album, jaki wykonałam dla koleżanki z pracy, która odchodzi na emeryturę. Wyjątkowo przyjemnie mi się robiło ten album, bo pani Basia jest y, wielką fanką moich prac. Zamawiała ode mnie album dla swojej córki na ślub i dla wnuka. Y, I wiele kartek i cokolwiek zawsze przynosiłam do pracy, to pani Basia y, z wielką chęcią oglądała moje prace. Więc obejrzenie, zrobienie dla niej teraz albumu, gdy odchodzi na emeryturę, było naprawdę przeogromną przyjemnością. Pani Basia jest bardzo wielką fanką naszego Bałtyckiego Morza. No więc oczywiście album mógł być tylko w klimacie morskim. Wykonałam go z kolekcji od Mintay Papers oraz od papierów ze ScrapBoys. Wykonałam go na gotowej bazie z Eco Scrapbooking, format albumu dwadzieścia na dwadzieścia. Na grzbiecie, zainspirowana ostatnim filmem Agnieszki Adamiuk, są takie różne koronki, sznurki, wstążki sznur i tak dalej. Na okładce są dwa napisy: Słoneczna strona życia oraz Tworzymy nowe wspomnienia. No i imię pani Basi. Album jest związany na dwie wstążki. Z tyłu na okładce nic nie ma, poza moim logo oraz digistemplem od Stemplowe. Trzymasz w ręku rękodzieło, przedmiot zrobiony z miłością i starannością o każdy szczegół. Przepraszam Was za mój stan paznokci, niestety właśnie dziś idę do kosmetyczki, a nie mam czasu wieczorem nagrać filmu. Eee, Na wewnętrznej okładce będzie jeszcze harmonijka ze zdjęciami, kilka zdjęć pani Basi z pracy mam. Te zdjęcia za chwilę jadę od, od, odebrać, dlatego jeszcze, jeszcze ta strona nie jest zrobiona. Natomiast cały album poza tą okładką wewnętrzną jest zapięty już na ostatni guzik, chyba. Chyba że zaraz sobie przypomnę, że czegoś jednak w nim jeszcze nie ma.
Na początek napis Życie zaczyna się na emeryturze oraz przygoda. Te napisy na białym tle są wycięte z bloczka właśnie od ScrapBoys. Tam na dole na paseczku są takie napisy. Kilka z nich wykorzystałam. Klapkę otwieramy na prawo. Wszystkie miejsca na zdjęcia są oznaczone stempelkiem i zdecydowane, i wszystkie zdjęcia, wszystkie miejsca na zdjęcia, które są przygotowane, stricte odznaczone, są na zdjęcia formatu dziewięć na trzynaście. No i tak to wygląda. Budowa albumu, jak się zdążycie zorientować, jest dosyć podobna. Na lewej stronie w większości jest jedno zdjęcie i jakieś ozdoby, natomiast na prawych stronach jest więcej miejsc na zdjęcia, mniej na ozdoby. W kilku miejscach umieściłam tagusie na jakieś notatki. Kolekcje są zupełnie z sobą pomieszane. Ta latarnia na przykład jest ze ScrapBoys, natomiast kwiaty i papier w tle już jest od Mintay. Słodki smak lata, słońca i wiatru. Paseczek na magnes. Sznureczek, żeby było łatwiej otworzyć. I dwie klapki na zdjęcia. Mam nadzieję na Wasze komentarze, bo ja jestem wyjątkowo zadowolona z tego albumu. No i chciałabym wiedzieć, czy to moje wrażenie, czy on faktycznie jest całkiem niezły. Tutaj kolejna taguś na notatki. Cudowne miejsce. Na tych lewych stronach w większości jest gaza i jakieś elementy wycięte z kolekcji. Tutaj napis jest super i miejsce na zdjęcie. Kolejny taguś na zapiski. Jeszcze Wam pokażę, a zarazem pani Basi, która być może będzie ten album oglądała. E, kilka stron jest pustych, tak jak tutaj. Te klapki, te maty są troszeczkę większe niż dziewięć na trzynaście, bo po wklejeniu zdjęcia zostaje obramówka. Więc na tych stronach spokojnie zmieścimy dwa zdjęcia formatu dziewięć na trzynaście, czy to w pionie, czy w poziomie. Natomiast można również wkleić zdjęcie większe formatu dziesięć na piętnaście lub trzynaście na osiemnaście.
Kolejna strona, szczęśliwe miejsce, łódeczka, torebka, lody, kwiaty, znowu gaza, gdzieś tu wystaje. I po prawej stronie znowu klapeczka na magnes, napis zwiedzamy i trzy klapki na sześć zdjęć. Oczywiście tu możemy przykleić siódme, albo zasłonić motorówkę, jeśli byłoby akurat więcej zdjęć, albo dociąć zdjęcie i przykleić tylko tutaj. Wiecie, w takich albumach ręcznie robionych jest bardzo duża dowolność. Lody, lody dla ochłody. Na górze napis co za widok. No i kolejna kompozycja z gazą. Kolejna strona to znowu klapeczka podnoszona za wstążkę na magnes. I tutaj po lewej stronie mamy kieszeń. W kieszeni znowu taguś na zapiski oraz dwie maty. Na matę oczywiście możemy wkleić zdjęcia dwustronnie lub jednostronnie. Kolejna niezagospodarowana strona. Możemy spokojnie czy to pionowe zdjęcie, czy poziome wkleić. Aha, bo nie zamknęłam. Tutaj też spokojnie się zmieści zdjęcie na tej klapce. W ten sposób. Świetny czas. Wcześniej było szczęśliwe miejsce, teraz mamy świetny czas. Skuterek. Tutaj te mewy są przyklejone na dystansach. One fajnie wyglądają, bo są na różnej wysokości przyklejone. I po prawej stronie leniwe letnie dni. Tu miejsce na zdjęcie. I tu kolejne. Czy tak, czy tak. I ostatnie dwie strony. Napis jak w raju. Klapeczka podnoszona do góry. Tutaj kolejne zdjęcie. I tutaj klapka na kolejne dwa zdjęcia. I tutaj spokojnie, nie zasłaniając widoku, również możemy dokleić zdjęcie. Albo w ten sposób. I na końcu jest kieszeń z mewą. Kolejne miejsce na notatki i jeszcze kilka mat.
No i tak to się prezentuje mój album. W którymś momencie liczyłam, ile zdjęć. Zdjęć jest chyba około trzydziestu się mieści. Ale później jeszcze dorobiłam tematy, yy, więc, więc pod czterdzieści, może do pięćdziesięciu, w zależności czy na tych stronach niezagospodarowanych będzie po jednym zdjęciu, czy po dwóch, po dwa. Bardzo liczę, tak jak mówiłam, na Wasze komentarze. Bardzo, bardzo, wyjątkowo bardzo. Yy, dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmu, mojego albumu. I to tyle. Cieplutko Was pozdrawiam. Pa, pa!